P K P Energetyka odpowiada za jakość dostaw energii elektrycznej do sieci trakcyjnej. Zmieniamy się po to, żebyśmy mogli zrealizować program Zielona Kolej, który spowoduje to, że pociągi będą zasilane energią pochodzącą ze źródeł odnawialnych.
Słońce czy wiatr to bardzo kapryśne źródła energii, podczas gdy pociągi są bardzo wymagającym odbiorcą. Przejazdy nie odbywają się tak jak oświetlenie domów czy ulic w sposób ciągły, lecz raczej impulsowy. To oznacza, że sieć dystrybucyjna musi zasilić taki przejazd bardzo dużą mocą przez krótki czas, a potem znowu jest nieobciążona. Aby system dystrybucji oparty o odnawialne źródła energii mógł zadziałać, konieczne jest wdrożenie wielu technologii z zakresu I T oraz O T, na przykład inteligentne liczniki, inteligentne sieci, czy też magazyny energii, czyli infrastruktura, która zmagazynuje nadmiar energii, a potem uwolni go, kiedy będzie taka potrzeba. Sam magazyn energii to jednak nie wszystko. W zbilansowaniu tego nowoczesnego systemu dystrybucji wspiera nas technologia chmurowa Microsoft. Narzędzia Azure oraz Power B I pomagają nam pozyskiwać, przetwarzać i analizować dane z wielu źródeł.
Wszystkie zbierane w ten sposób dane pomagają nam podejmować lepsze decyzje biznesowe.
W ramach współpracy z Microsoft oraz naszym partnerem technologicznym Elitmind wdrożyliśmy narzędzia klasy Machine Learning, sztuczna inteligencja, I O T. Służą one między innymi prognozowaniu wytwarzania energii ze źródeł odnawialnych na bazie prognozy pogody. Dzięki narzędziom Azure jesteśmy również w stanie raportować w czasie rzeczywistym produkcję energii z własnych instalacji O Z E P K P Energetyka.